Julian Tuwim, Rzepka. Zasadził dziadek Rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła Rzepka, jędrna i krzepka. Schrupać by Rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie Rzepkę dziadek nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. zawołał dziadek na pomoc babcie: Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągnął i ciągnął wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał. Poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcie za dziadka. Dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek, szczeniaka mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie. Babcie za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną. Wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek, pomóż nam kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę? Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła kicia, kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę? Pocą się, sapią, stękają, srogo ciągną i ciągną i wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąstka ściezienko wąską, krzyknęła kurka: Chodź, no to gąsko! Goska za kurkę, kurka za kicie, kicie za mrućka, mruciak za mnućka, nuciek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyciepkę. Po co się? Sapio, wstękały srogo. Ciągnął i ciągnął, wyciągną. wyciągnąć nie mogł. Leciał wysoko bocian, długonos. Frunię, że tu boczku do nas na pomoc. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka, złapała boćka. Rzadka to gratka. Żabka za Boćka, Buciek za Gąskę, Gąska za Kurkę, Kurka za Kicie, Kicia za Mruczka, Mruczek za Wnuczka, Wnuczek za Babcie, Babcia za Dziadka, Dziadek za Rzepkę, A na przyczypkę Kawka za Żabkę, Bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, Tak się nadęli, Że nagle rzepkę Trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali: rzepka na dziadka, dziadek na babcie, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boczka, boczek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na traf.